Dzień dobry, dzień dobry, witajcie na najnowszej wymianie dusz. Spróbujemy coś wybrać. Jeśli chcecie zagrać w polską grę podobną do Empires and Puzzles, zainstalujcie Gemstone Legends z linku z opisu filmu lub kodu Q R. W bonusie dostaniecie nagrody z grafiki oraz epicką Meralię. Zapraszam do gry. Mamy najnowszą wymianę dusz. Weszła dziś. Jest tuż, tuż. I o dziwo jest bardzo dużo bardzo dobrych postaci. I powiem tak, ja bym miał problem, co tu wybrać. Standardowo przelećmy sobie, przelećmy sobie, <laughs> przejrzyjmy sobie postacie, mm, zaczynając od bohaterów y, za dziesięć sztuk. I tak, pierwszy bohater Arfanis. Mam, gram, bardzo fajny, zadaje trzysta sześćdziesiąt obrażeń. Mm, tak naprawdę im więcej many ma przeciwnik, tym więcej obrażeń odniesie, więc do pięciuset pięćdziesięciu procent może walnąć, co już jest dosyć dużo. Chociaż no, teraz są nowi snajperzy, którzy mają po sześćset pięćdziesiąt, no ale mniejsza z tym. Co jest ważne, plus siedemdziesiąt pięć procent szansy na unikanie umiejętności i w moim przypadku wygląda to tak, że tak naprawdę to dziewięćdziesiąt procent, kiedy próbują go zaatakować, to on się broni. Co więc jest bardzo fajny, bo po rzuceniu przez te trzy tury jest właściwie niezniszczalny. To jest były bohater miesiąca, więc zwiększa o dziesięć procent obronę wszystkim sojusznikom mroku, co też jest całkiem przyzwoite, jak atakujecie w monokolorze lub w trójce, więc Arfanis jest spoko. Jedyną os-, yy, postacią, której bym tutaj ja nie wybrał osobiście, to jest Ginewra. Mam ją też, dostałem, nie robię jej. Kiedyś top karta. Jak Ginewra się pokazała, ci co grają trzy, cztery, pięć lat i dłużej, yy, może tą postać znają, pamiętają. Ona fajna, w tej chwili może być wnerwiająca tylko i wyłącznie na szybkiej wojnie, nigdzie indziej się tak naprawdę, albo szybkim turnieju. Chociaż też nie do końca, nigdzie indziej się za bardzo nie nadaje. Zmniejsza manę wrogów o dwadzieścia procent, ale takie rzeczy robi też, y, czterogwiazdkowa postać. Bohater, y, regeneruje sześćset dwanaście punktów życia, fajnie, ale nie regeneruje ponad stan. Może gdyby regenerowała ponad stan, było to, byłoby to super. No i plus pięćdziesiąt cztery do obrony przeciwko mrokowi. Fajny kiedyś tank, w tej chwili karta zdewaluowana, ja jej w ogóle nie widzę w grze, kompletnie. Yy, więc tej akurat bym nie wybrał. Gracja, kolejna postać, którą mam, dwieście osiemdziesiąt pięć obrażeń i nią gram. Kto ogląda wojnę, ten wie. dwieście pięćdziesiąt, dwieście osiemdziesiąt pięć obrażeń celowi pobliskim wrogom. Yy, celi pobliscy wrogowie nie mogą rzucać żadnych efektów statusu prowokacja. To dotyczy tylko prowokacji, bo oczywiście byłaby top kartą, gdyby w ogóle blokowała umiejętności rzucania ze statusu. No ale nie, ona blokuje tylko prowokację, więc wszystkich, wszelkich Ludwików, kary, czarnych rycerzy i tego typu bajery troszkę na chwilę zablokuje i krampusy. Co jest ważne w niej, cel i pobliscy wrogowie otrzymują minus trzydzieści cztery do obrony przeciwko umiejętnościom specjalnym. I to jest fajne, bo no trzydzieści cztery do obrony mniej od specjalu. Poza tym można jeszcze obniżyć, na przykład ja tak jak ja robię. Najpierw uderzam, obniżam przeciw zielonemu, potem obniżam przeciw specjalowi i kolejne y, uderzenie zielonym, no to jest y, jakaś masakra, nie? Bo to, to, to nie ma typa, który by tam ustał wtedy. Jak tak się poobniża, a jeszcze jakby się normalną obronę obniżyło, no to już w ogóle wtedy.
Yy, można robić naprawdę bardzo dobre yy, wyniki. Co, co, co ważne, spoiwo żywiołów daje wszystkim zielonym niewrażliwość na nowe potwory przez cztery tury. Więc też całkiem przyzwoita postać. Jak na dziesięć yy, oczywiście postaci, no bo bierzmy, że jesteśmy, bierzmy pod uwagę to, że jesteśmy w najniższym yy, koszcie, jeśli chodzi o wymaganych bohaterów. Tahir. Mam go, nie, ale nie zrobionego, nie gram. Mój czerwony jest bardzo mocny, więc jakby nie potrzebuję mieć snajpera. Ale zobaczcie, trzysta pięćdziesiąt obrażeń celowi, ale pięćset dwadzieścia pięć, jeśli cel ma dolegliwości ze statusu lub kumul-, kumulację osłabień. Czyli jeżeli ma jakąś dolegliwość lub osłabienie w statusie, to walicie go pięćset dwadzieścia pięć. Więc powiedzmy, że ma obniżoną obronę i dowalacie Tahirem i on generalnie y, zamiata. Jeśli cel wciąż żyje, pobliscy wrogowie otrzymują trzysta dziewięć punktów obrażeń od krwawienia w ciągu trzech tur. No to jest fajne w momencie, kiedy, tak jak się często zdarza, gdzieś tam <laughs> zostaje ktoś na końcówce, ma sto, dwieście, yy, najczęściej poniżej stu albo, albo w okolicach stu punktów życia, no to to jest takie dobre wykończenie. I niewrażliwość na nowe potwory przez cztery tury, tak jak poprzednio, tylko dla żywiołu ognia. I ostatnia, Aleksandrin. Fajny lekarz. <clears throat> Tu jest napisane, że niby regeneruje osiemnaście procent zdrowia wszystkich sojuszników, ale dodatkowe trzy procent za każdą tarczę lodu, czyli jak tych tarcz lodu jest na przykład dziesięć, no to już regeneruje czterdzieści osiem procent zdrowia. Średnio można liczyć, że około tam trzydziestu pięciu do czterdziestu procent zdrowia regeneruje. No i plusem jest też to, że zmienia wszystkie tarcze lodu na planszy, czyli mm, gdy bohater rzuca specjalny czar, tarcze zyskują plus pięćdziesiąt cztery szansy na trafienie krytyczne, czyli dużo, dużo więcej z klocków dostajemy. A broniący bohater ma minus czterdzieści siedem do precyzji, więc odwrotnie jest w czarnej dupie. Szukałem odpowiedniego słowa. No i spoiwo żywiołów zwiększa o dziesięć regenerację zdrowia. Tu oczywiście jeszcze są pasywki. Wszędzie są pasywki. Regeneracja zdrowia dolegliwości ze statusu odebrana. Wrodzona odporność na dolegliwości ze statusu, które wpływają na zdrowie. Tutaj coś, co tu mamy w pasywkach? Pasywka przeciw krwawieniu. Znowu pasywka regeneracja zdrowia. Pasywka przeciw ogniowi. Odporność na oparzenia. Za każdym razem, gdy wróg otrzyma efekt ze statusu prowokacja, poziom many tej postaci zostaje zwiększony o dziesięć. Tu raczej nie będzie pasywek, bo to stara postać, jak mówiłem, i Arfanis przeciw wysysaniu zdrowia. I pasywka plus trzydzieści do ataku na czas trzech tur, gdy ma zredukowaną ilość many. Co ja bym wybrał z tych postaci? Nie wiem, nie wybrałbym Ginewry. Każdą z y, kolejnych postaci bym wybrał, wszystko zależy, który bym miał najsłabszy kolor. Jakbym miał najsłabszy fiolet, wybrałbym Arfanisa. Jakbym miał najsłabszy zielony, wybrałbym Grację. Jakbym miał najsłabszy czerwony, wybrałbym Tahira. Jakbym potrzebował lekarza, wybrałbym Aleksandrin. Tyle w temacie. Naprawdę dobre postacie.
Jeśli szukasz bezobsługowego biznesu, który zajmie Ci tylko kilka godzin w miesiącu, w którym nie potrzebujesz pracowników, To dobrze trafiłeś. Otwórz z nami bezobsługową siłownię i zostań jednym z naszych franczyzobiorców. Sieć Fit Plus to sprawdzony na świecie i szybko rozwijający się system.
Mamy już ponad dwieście klubów w dwudziestu krajach.
Jeśli chcesz zarabiać nawet kilkadziesiąt tysięcy miesięcznie i dołączyć do naszej rodziny, skontaktuj się z nami.
Ale przejdźmy sobie do postaci za piętnaście, za piętnaście, no, za piętnastu bohaterów, które, kurczę, no niekoniecznie powiem, są lepsze niektóre od, od tych za dziesięć. Ja nawet nie wiem, czy bym nie wolał tych za dziesięć niż tych, tych za piętnaście. Pierwszy Pan Ciemności, postać, którą swojego czasu chciał mieć każdy. Stara postać, więc znowu już bez pasywek. pięćset pięćdziesiąt obrażeń celowi. Na tamten czas to był turbo kozak. W tej chwili i tak to jest dobry snajper, ale już nie jest turbo kozak, ale skraca czas działania wzmocnień celu pobliskich wrogów o jedną turę. To nie robi chyba większej różnicy, bo jak ktoś tam rzuci sobie na coś na siebie na pięć tur i mu się skończy to po czterech, albo na cztery tury rzuci na siebie i skończy mu się po trzech, to tam nie zmieni to specjalnie gry, a przynajmniej nie w wielu przypadkach. Celi pobliscy wrogowie otrzymują cykliczne zatrucie. Zatrucie zadaje sto osiemdziesiąt cztery punkty obrażeń i obniża regenerację many celu o trzynaście procent. No, dobry snajper, no, dobry snajper, nie ma co, ale pięćset pięćdziesiąt i pamiętajcie, że Arfanis też może do pięciuset pięćdziesięciu walnąć przy pełnej manie przeciwnika. Arfanis ma dziewięćset czterdzieści trzy ataku, a ten ma ataku dziewięćset siedemdziesiąt dwa, więc trochę więcej. Więc ten na pewno uderzy mocniej, poza tym jeszcze trochę struje, yy, ale kosztuje pięciu bohaterów więcej, a są bardzo podobni do siebie. Kolejna postać, Akork. dwieście osiemdziesiąt obrażeń celowi i pobliskim przeciwnikom. Nie za dużo, nie za mało. Taki standardzik na trzech. I losowo zmienia pozycję przeciwników. Fajny, ale czy on tam wiele namiesza? Ciężko mi powiedzieć. Turbo Kozak Kapelusznik uważam. Na dzisiejszy czas stara postać, natomiast na dzisiejszy czas narzucania na siebie statusów, tych wszystkich piesków, które tam rzucają te obrony, no jest tego cała masa w tej chwili, która, która się wzmacnia. I zobaczcie, on po pierwsze zadaje czterysta obrażeń celowi, co nie jest mało. Nie jest to pięćset pięćdziesiąt jak poprzednie postacie, ale nie jest mało. Niewielkie obrażenia pobliskim wrogom. Wrogom. Zawsze mnie te niewielkie obrażenia śmieszą, bo to powinno być napisane ile, czy połowę, czy jedną czwartą, no ale niewielkie obrażenia, czyli skupiamy się na tym głównym. I co najważniejsze, zabiera wszystkie odwoływalne efekty wszystkim wrogom i losowo rozprowadza je na wszystkich sojuszników. Ja uważam, że jest to turbo fajna postać ze starych, jeden z fajniejszych, zwłaszcza przy dzisiejszym obsadzaniu, powtórzę, siebie statusami. Ktoś na siebie wrzuca obronę, ktoś na siebie wrzuca jakieś blokowania, ktoś na siebie wrzuca mm, właśnie dzielenie obrażeń. I masz takiego turbo kozaka w przeciwnej drużynie, który, który nawrzuca statusów i w tym momencie odpalasz sobie kapelusznika i te wszystkie statusy idą na ciebie. Czyli to, co wrzucił na siebie przeciwnik, to idzie na ciebie i korzystasz z jego umek przez trzy cztery tury, czy ile tam trzeba. Turbo fajna postać. Uważam, że... Yy, no dobra, co uważam, to powiem za chwilę. <laughs> Damakier.
Postać mocno zdewaluowana. Ja ją dostałem y, chyba tydzień albo dwa tygodnie temu z, y, z, z wymiany jednego bohatera pięciogwiazdkowego na innego. Zresztą de facto też nadmienię, już tak zaspoileruję, że nagrywam sobie w tej chwili te wymiany, więc y, raz na miesiąc, raz na dwa będę wypuszczał, co tam z tych wymian wpada. Zadaje dwieście czterdzieści obrażeń celowi i pobliskim wrogom i to jest jej plus, bo zazwyczaj y, postacie, które rzucają prowokacje jak Krampus, jak Kara, jak Ludwik, one nie biją. Ta bije dwieście trzydzieści procent i to jest jej plus. Wzywa karcianego pomocnika, który ma szesnaście punktów zdrowia i dopóki masz tego y, karca, karcianego pomocnika, dopóty masz na sobie prowokację. To jest o tyle minus, że ten pomocnik jest kur-, y, <clears throat> bardzo słaby. <laughs> szesnaście procent, no szesnaście procent to jest nic. Minionki, które są rzucane przez nowe postacie, mają po trzydzieści, po czterdzieści procent i potrafią mieć po siedemset H P. Tutaj te szesnaście procent, nie wiem ile to tam będzie. Zobaczmy, dziesięć to jest sto siedemdziesiąt, jakieś dwieście, dwieście dwadzieścia H P, dwieście pięćdziesiąt mniej więcej podejrzewam. H P będzie miał taki minionek, czyli jest do ściągnięcia tak naprawdę za jednym lepszym atakiem albo za trzema klockami i tej prowokacji nie ma, więc ta prowokacja nie działa za dużo. To jest takie właściwie bicie dwieście czterdzieści z drobnym elementem prowokacji, tak bym powiedział. W momencie, kiedy ta karta wychodziła, no to, to było co innego, no bo te ataki były dużo słabsze. Nie było przełamań i ten, i ten minionek faktycznie y, troszkę się utrzymywał. Tam dwa, trzy razy trzeba było w niego przywalić, chyba że jakimś snajperem, no to powiedzmy raz. Ale y, w tej chwili, kiedy te postacie mają po tysiąc ataku z przełamaniem, y, no to uważam, że przynajmniej trzydzieści procent ten minion powinien mieć. Jeżeli go nie ma, to to nie jest taki dobry. No i bohater otrzymuje plus siedemdziesiąt cztery do obrony przeciwko umiejętnościom specjalnym przez cztery tury. Ale tak jak powiedziałem, przeciwko umiejętnościom specjalnym, a nie przeciwko klockom. Więc dwa, trzy klocki w niego wchodzą i dziękuję, dobranoc, koniec pieśni. Więc Dama Kier kiedyś fajna, teraz nie. No i Alicja, którą miałem, grałem nią dosyć dużo. czterysta trzydzieści obrażeń celowi, minus czterdzieści cztery procent do ataku przez trzy tury. Czas trwania efektu resetuje się w razie wyleczenia statusu, oczyszczenie tego efektu nie jest możliwe. Plus i minus. Minus dlatego, że mm, tak naprawdę w niebieskich większość ludzi gra albo jakimiś isarniami. Inaczej, niebieski kolor ma bardzo dużo postaci, które obniżają obronę, więc jakby jeżeli używasz innej postaci, jak na przykład ja Magniego w kostiumie, to co też się dosyć często zdarza, no to już ona nie potrzebuje mi ściągać y, ataku, tym bardziej, że Magni ściąga atak cztery, y, a przepraszam, to jest minus czterdzieści cztery do ataku, a Magni obniża. No okej, pomyliło mi się, wróć. Minus czterdzieści cztery do ataku, spoko, natomiast jak ja używam na przykład Magniego i po Magnim walę, jakby nawiążę tego, walę Alicją, no to już nie ma co zbierać, więc te minus czterdzieści cztery do ataku przez trzy tury, gdyby robiła tak jak Kingston, który zabiera atak yy, temu, w którego atakujesz, ale też zabiera atak dwóm po boku, to byłoby to, byłaby to umiejętność dużo, dużo lepsza. Natomiast tutaj to jest taki typowy, Alicja to jest dla mnie przynajmniej, to jest taki typowy killer, dobijacz, Yy, więc ona zazwyczaj już strzałem wykańcza przeciwnika, więc te minus czterdzieści cztery do ataku mi nic nie robi. No chyba, żeby grać trochę innym stylem niż ja, co też jest oczywiście możliwe i wskazane i wtedy wybierasz sobie gościa, który widzi, że masz mocnego snajpera, który za chwilę cię zaatakuje, no to walisz w niego. No. Można też tak. Ja mam trochę inny styl. Nie jest zły snajper, no ale no umówmy się, no czterysta trzydzieści, przed chwilą widzieliśmy atakujących snajperów po pięćset pięćdziesiąt, więc i to, które już miały tam ponad dziewięćset ataku. Więc tutaj przy niespełna dziewięciuset w ataku i czterystu trzydziestu obrażeń celowi, no to już nie jest jakaś turbo postać. No i zobaczmy, że ona jest przełamana na dwudziestym talencie, tak? Więc fajny, ale czy taki super? No nie wiem. Ja bym nie powiedział. Co ja bym z tego wybrał? Chyba przy obecnych postaciach wybrałbym kapelusznika. czterysta obrażeń celowi i te zabieranie wszystkim efektów robi naprawdę świetną turbo robotę. W drugiej kolejności możliwe, żebym wybrał Pana Ciemności, chociaż mówię, mm, dla mnie kapelusznik jest the best, reszta jest słabsza. Ja uważam, że tutaj są fajniejsze postacie w bohaterach za dziesięć, przynajmniej dla mnie, niż tych za trzydzieści. Oczywiście ja zawsze powtarzam, że wy macie też te postacie, ja niektórymi nie grałem i mogę nie do końca rozumieć umki, w sensie, że może czegoś nie doceniam, więc jeżeli wy macie inne zdanie, to jakby jak najbardziej o tym piszcie, bo możecie powiedzieć, kurczę, a ja mam Damę Kier i tak mi się świetnie nią gra, no, no spoko, no ja nie uważam Damy Kier, może dlatego, że mam każdego innego prowokatora, który uważam, że jest od niej lepszy, to może dlatego ona nie jest dla mnie dobra, bo mam i Karę, i mam i Ludwika, mam i Krampusa, więc nie potrzebuję Damy Kier sobie robić. Nie wiem. Przejdźmy do wymaganych bohaterów za dwudziestu, czyli do, do ostatniego etapu. I tu wam powiem, tu jest turbo zagwozdka. Tu są, ale tu moim zdaniem oni w porównaniu do tych, co, co dawali ostatnio, to tutaj przeszli sami siebie w zyndze, bo są postacie, które są naprawdę turbo zajefajne. Kwarc dla mnie jest ostatnim, yy, byłby ostatnim z wyborów. Jest to lekarz, który potrafi wyleczyć osiemset sześćdziesiąt punktów życia, ale ja nie lubię lecz-, leczenia turowego. To też jest inaczej, bo masz mało, leczysz się w pierwszej turze, załóżmy tam dwieście coś, no i za chwilę dostajesz strzała i, i cię nie ma. Także tutaj mm, to leczenie turowe do mnie nie przemawia. Mm. Tym bardziej, że na pierwszym ładunku leczy tylko sto sześćdziesiąt cztery punkty w pierwszej turze, to co on tam leczy? Po pięćdziesiąt ileś na turę? No, no, no mega turbo słabo. Zmieniona by była trochę sytuacja i moje podejście, gdyby leczył ponad stan. Natomiast znowuż Kwarc, stara postać, nie leczy ponad stan. Wtedy jeszcze nie leczyły postacie ponad stan. Więc y, byłby to ostatni lekarz. Moim zdaniem nie warty kompletnie dwudziestu, y, dwudziestu innych bohaterów. Chyba że masz ich stu, no to wtedy sobie go weź. Kara, świetny prowokator, natomiast yy, nie uważam, żeby... Poczekajcie, jeszcze tylko coś sprawdzę.
Zobaczę sobie tutaj. Patrzyłem, nie pamiętałem, czy tu nie ma kary, ale nie, nie ma kary. Makiry, makary. Kara świetna, świetny prowokator, bardzo dobra postać. Robiłem kiedyś program o film o różnych bohaterach z prowokacją. Możecie się do niego cofnąć, tam gdzieś jest opis kary. No, plus jej, że w porównaniu do innych daje na cztery tury prowokację, nie na trzy, plus siedemdziesiąt cztery do obrony. Bardzo dobra postać. Znowuż nie wiem, czy warta dwudziestu postaci innych. Natomiast tu przechodzimy moim zdaniem do top trójki. Arko, który jest genialny w obronie. Zastępuje wszystkie potwory polujące na sojuszników Gargulowcy, gargulowcy, gargulowcowymi pomocnikami. Powołuje pomocnika w postaci gargulca dla każdego sojusznika i gargulec dziedziczy trzydzieści procent zdrowia. Czyli tutaj około pięciuset prawdopodobnie minionki będą miały. Jak tu patrzymy, bo dziesięć procent to jest sto siedemdziesiąt, czyli no pięćset dziesięć powiedzmy. I dwadzieścia procent ataku. Zdrowie wszystkich sojuszników zwiększa się o siedemdziesiąt pięć punktów za każdego pomocnika sojusznika. No to leczenie nie jest duże, yy, ale ma też kamienną skórę, to jest dodatkowa rzecz, która jest świetna w gargulcach. Rodzina gargulców, yy, odporność na obrażenia od trucizn, oparzeń, yy, oparzeń i wody, cuda na kiju. Trochę, trochę to pomaga przy, znowu przy statusach. Yy, Dla mnie fajna postać do obrony. Potrafi narobić szkód. Bardzo fajna też postać w momencie, kiedy są turnieje, w których nie ma leczenia, bo zawsze te wszelkiej maści mocne gargulce, one służą trochę jak lekarze, tak? Przejmują obrażenia, więc, więc, są, więc są bardzo fajni. No macie trzech takich mm, gargulców zrobionych i macie trzy razy odpalicie, macie pięćset punktów dodatkowego życia, więc to jest, to jest jednak różnica, czyli praktycznie razy dwa to życie, tak jak ten ma tysiąc siedemset na przykład. Mm, więc Arko dla mnie mega turbo fajna postać. Lawena, kolejna świetna postać. Bije średnio, znaczy przede wszystkim jest na szybkiej manie, co jest super. W pierwszej kolejności blokuje aktywację umiejętności talentu. Czyli jak w talentach macie przyspieszanie many, w talentach macie zwiększenie ataków, w talentach macie zwiększenie obrony, w talentach macie zwiększenie H P, to wszystko jest zblokowane i to aż na sześć tur. Czyli po jej odpaleniu osłabiacie wszystkich przeciwników. O obronę, o atak, yy, o manę i o co tam jeszcze i o H P. Obrona, atak, tak, H P, mana. To są te podstawowe rzeczy. No i też yy, tak mi się przynajmniej wydaje, tak, tak ja to rozumiem, aktywacja umiejętności talentu. Chyba że to jest aktywacja umiejętności talentu, yy, mogę to źle zrozumieć, może być też aktywacja umiejętności talentu, czyli na przykład tworzenie, yy, robienie uników, albo odradzanie się, yy, albo co tam, tworzenie tych yy, krzaczastych, to też może być to. To można na dwójnasób rozumieć. I to chyba bardziej jest faktycznie to, tak się nie zastanowiłem w tej chwili, chyba, chyba to faktycznie jest blokowanie, aktywacja umiejętności talentu. Może te tłumaczenia i podejrzewam, że to jest to, to, ta druga wersja moja, aczkolwiek ona dosyć mocno wali, więc nie wiem, czy ona też nie, nie, nie zmniejsza tych talentów, w ogóle nie wyłącza, więc cholera wie. Zadaje dwieście sześćdziesiąt obrażeń wszystkim przeciwnikom, co nie jest mało.
Powiem tak, gram przeciw niej, to potrafi walnąć naprawdę mocno. Stąd też moje przypuszczenia, że zabiera też te plusy z talentów, ale mówię, tego nie jestem pewny, nie chcę tutaj y, siać fermentu i, i mówić rzeczy, które mam nie do końca sprawdzone, bo tego faktycznie nie sprawdziłem, tak jak powiedziałem, nie mam tej postaci, nigdy nią nie grałem, więc ciężko mi to stwierdzić, a ten opis sam w sobie y, może mówić jedno i drugie. Wnioskuję tylko potem, że jak mi pieprznie, to naprawdę wali mocno, a dwieście sześćdziesiąt to nie pięćset, więc jak wali mnie mocno, to podejrzewam, że może mnie tam trochę osłabiać na talentach, ale nie wiem. No i Milena. Bardzo ludzie chwalą Milenę. Postać nie najświeższa. W pasywce ma, że podczas rzucania umiejętności specjalnej ma pięćdziesiąt procent szansy na przekazanie dziesięć procent many wszystkim sojusznikom. Jeśli umiejętność specjalna jest w pełni naładowana, szansa wynosi sto procent. Ok, czyli przy pierwszym załadowaniu pięćdziesiąt procent, przy drugim sto procent na dziesięć procent dodatkowych many, co też jest fajne. Dlaczego jest taka fajna? Po pierwsze, dlatego, że możecie jej użyć kiedy chcecie. Do obrony jest taka se, ale jak już odpali na drugim, na drugim etapie, no to też robi z, z dupy jesień średniowiecza. Natomiast grając nią normalnie możecie sobie użyć yy, umiejętności jak chcecie, czyli jeżeli widzicie, że nie mieliście klocków i trochę was tak sponiewierali i wisicie wszyscy na czerwonej kresce z H P, no to ładujecie pier-, na pierwszym ładunku many i macie po dwadzieścia pięć procent zdrowia dla wszystkich sojuszników. Plus oczyszczenie statusu wszystkich sojuszników z dolegliwości, czyli nawalają na was umek, trochę was tam podpalą, yy, utopią, nie wiem co tam jeszcze wam zrobią. Odpalacie pierwszą umkę, jesteście wyczyszczeni, jesteście podleczeni, możecie sobie całą drużyną atakować dalej. A jeżeli yy, klocki pasują yy, i się załadują na drugi stan, no to zobaczcie, czterysta dwadzieścia obrażeń, ale wszystkim przeciwnikom. Przed chwilą widzieliśmy snajperów, którzy mieli yy, po czterysta dwadzieścia, czterysta czterdzieści obrażeń, a tu macie, i to jednemu, a tu macie czterysta dwadzieścia obrażeń wszystkim przeciwnikom, czyli wyobraźcie sobie, że dajecie sobie taką na przykład właśnie albo i, i, i sarnią obniżycie, albo właśnie kostiumem od Magniego obniżycie obronę i potem ją, nią dowalicie. No to w połączeniu z innymi kartami może zrobić naprawdę duże zamieszanie. I druga rzecz, odwołuje wszystkie wzmocnienia wrogów. Szkoda, że nie najpierw odwołuje wszystkich wzmocnień, bo to wtedy odwoływałoby wszystkie obrony i inne pierdoły, a dopiero potem by mm, walnęło, byłoby to mocniejsze, ale i tak uważam, że jest nieźle. Mają u mnie w drużynie, w ekipie Milenę, bardzo ją sobie chwalą. I, tutaj, i co ja tutaj bym wybrał? Ja tutaj bym się wahał między trzema postaciami, czyli właśnie zielonym Arko, między czerwoną Laweną i między Mileną. Wybrałbym tą postać, którą mam najsłabsze, mm, najsłabszy kolor, czyli u mnie byłaby to zdecydowanie Milena i mocno się nad nią zastanawiam i powiem Wam, że mam zagwozdkę, bo Arko też jest świetny do obrony, na wojny. Myślę, że tu zdecydowanie podniesie waszą, wasze umiejętności obronne. Daj, dacie go sobie koło tanka i jak on odpali, to jest naprawdę cięż, ciężko do zabicia.
taką, taką drużynę. A jeszcze jak nie daj Boże nie pójdą ci klocki przez, przez dwa, trzy przełożenia, no to już jesteście w czarnej dupie. Natomiast Milena zdecydowanie do ataku, to, jest, to są różnice między tymi kartami, czyli tutaj jedna postać defensywna, Arko, i druga postać ofensywna. Jedna obrona, druga atak, tak mówiąc w skrócie. Wahałbym się nad tymi dwoma postaciami. Potrzebujecie wzmocnić obronę na wojny dla drużyny, bierzcie Arko. Potrzebujecie wzmocnić sobie atak, bierzcie Milenę. Ja najchętniej bym wziął te postacie dwie, natomiast mam dwadzieścia dwie postacie, które mogę oddać, ale to byłoby postacie, no zobaczcie, pokażę wam, co to byłoby za postacie na przykład. Wybierz bohaterów do wymiany, akurat sobie tu ich odznaczałem ostatnio. Postacie, dlaczego się waham nad nimi? Dlatego, że mm, na przykład taka mm, Celidana, stosunkowo nowa postać. Ja jej na razie nie robię, no bo mam inne, ale zobaczcie, to mam dużo nowych postaci, które są pojedyncze, one nie są u mnie podwójne. Musiałbym je wszystkie oddać. Zobaczcie, trzy, sześć, no te to są stare, to tutaj każdą postać mogę oddać, chociaż Kadilen widzicie, że jest zrobiona na maksa, liczyłem, że kiedyś wpadnie kostium, nie wpadł. Yy, I tu kolejne postacie, więc tak, no jeszcze miałbym tutaj, to nie wszystkie są zaznaczone, bo jeszcze mam Wiktora, Viscario, Chuck Szprota, Obakana mógłbym oddać, yy, Quintusa, to bym to wszystko musiał, Zulak, Sargosso, wszystko bym tu musiał pooddawać. I o ile, mm, mówię, z jakimiś Wikami, Ginewrami nie ma problemu, Richardami czy innymi Kadelinami, no to tutaj już na przykład nad Wandą bym się zastanawiał, Zagrogiem, Tahirem, to są nowe postacie, stosunkowo. Balur, Kla-, Klaern, one mogą być jeszcze zmienione, bo właśnie w tej grze te zmiany balansów są takie, że dzisiaj postać jest słaba, a jutro jest dobra. No, najlepsza, najlepszy przykład jest z kim? Poczekajcie, zaraz wam powiem. Z Nate, która osta-, no, no nie była grywalną postacią, w tej chwili znowu stała się grywalną, dostała duże oślepienie, dostała zabieranie many i, i zobaczcie, pod zabieraniem many jest dużo lepsza na przykład od Ginewry w tej chwili, o której też rozmawialiśmy w tym odcinku, no bo, no bo także oślepia przeciwnika, nie dosyć, że zabiera manę, nie wiem ile tamtej many zabiera Nate, dwadzieścia procent, czyli ta tyle samo zabiera co Ginewra chyba. Mm. I do, do, dodatkowo przez cztery tury daje minus trzydzieści pięć do precyzji, no to nagle się zrobiła postacią naprawdę fajną i na szybkich wojnach może, <laughs> może narobić dużo zamieszania. Taka Nate się tam pokazuje od czasu do czasu. Więc nigdy nie wiemy, czy, czy taka postać nie dostanie jakiegoś boosta. Jakbym miał to wszystko oddawać, na przykład za jedną Milenę, a za trzy miesiące kolejne znowu będą jakieś turbo postacie, bo widzę, że one naprawdę tutaj dają coś fajnego od czasu do czasu. Może będzie na przykład niebieski gargulec, powiedzmy. No.
Nie wiem, ja bym miał dylemat, więc reasumując, z bardzo dobre postacie na dziesiątym poziomie, czyli na najniższym, na dziesiątym poziomie, na, na, za dziesięciu bohaterów i tutaj jeżeli ktoś potrzebuje, to bym wymieniał w ciemno. Ja widzicie, mam właściwie wszystkie z tych postaci oprócz Aleksandrin, więc nie są mi potrzebne, ale mówię, w pierwszej kolejności odrzuciłbym Ginewrę, w drugiej odrzuciłbym Aleksandrin, jeśli nie potrzebujecie lekarza i wybierał między którąś z trzech postaci Arfanis, Gracja czy też Tahir. W drugim y, kapelusznik jest moim faworytem osobistym. Y, Niezły snajper Alicja, do zastanowienia się, Akrok i, i Fiolet, który bardzo mocno bije. One są mniej więcej na równi, natomiast mówię, tutaj mi się wyróżnia kapelusznik dzięki swojej umiejętności. No i trzeci, trzeci level, czyli wymagani bohaterowie dwadzieścia. Milena mój faworyt, prawie że na równi z Arko, czyli w zależności od tego, czy potrzebujecie bardziej coś do obrony, bo nie macie drużyny obronnej dobrej, albo do ataku, bo nie macie mocnego ataku, no to albo Milena, albo Akrok. Trzeci, trzecia w kolejności Lewana, no i na końcu Kara i Kwarc. Takie są moje na tą chwilę typy. Wy wybierzcie co chcecie. Mam nadzieję, że ten materiał troszkę Wam pomógł. Może tak, może nie. Jeśli macie jakieś uwagi, uważacie, że coś jest innego, lepszego, śmiało komentujcie. No, wymieniajmy się zdaniami. Zobaczymy, co tam macie do powiedzenia. No i cóż, życzę Wam udanych wymian. Miłego dnia, miłego wieczoru, miłego południa. Trzymajcie się, cześć!